Jerzy Zoń, reżyser, dyrektor Teatru KTO w Krakowie. Kiedy w 70. latach rozpoczynałem studia filologii polskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim, nie przypuszczałem, że to miasto tak będzie się pięknie zmieniało. Ono wtedy było piękne i duże. Pamiętajmy, jest to największy plac renesansowy w Europie. Tam, gdzie jest teraz vis-a-vis, był sklep rybny, jeździły taksówki. Ale pamiętajmy, że Kraków to nie tylko rynek. Kraków oferuje, mnie oferował jako twórcy teatralnemu wspaniałe przestrzenie, prawie że gotowe scenograficznie. Nigdy nie zapomnę Piotra Skrzyneckiego wręczającego bukieciki fiołków moim aktorkom, które grały wtedy pierwszy nasz spektakl uliczny Parada Ponurych. Tłum ludzi i wiedzieliśmy wtedy, że Kraków poza piękną widownią stanowi wspaniałą dekorację. To będzie przecież i Mały Rynek, i Plac Szczepański, i ulice miasta, ale i też Nowa Huta, Plac Centralny, Aleja Róż, Rynek Podgórski, Plac Niepodległości, osiedla blokowe i alejki Kurdwanowa, Krowodrzy, parki krakowskie. Tu się zaczynał krakowski teatr uliczny i mogę też powiedzieć z dumą, że jakaś część polskiego i europejskiego teatru ulicznego również tutaj była obecna i jest obecna cały czas. I tak po 42 latach pracy teatralnej, Teatru KTO, w przestrzeniach Krakowa, placach, ulicach, poza Krakowem, poza Polską, na całym świecie, powoli przystosowujemy kino Wrzos, dawne kino Wrzos, legendarne miejsce Podgórza przy Zamoyskiego 50. Budujemy nowy teatr, który będzie pracował 100, 200 i 300 lat. Jest to, proszę Państwa, część długu, którą chcę zwrócić krakowianom i temu wspaniałemu miastu. Trawestując słynne powiedzenie „tam mój Paryż, gdzie ja”, chcę powiedzieć: tam mój Kraków, gdzie ja.